Witajcie kochani. Wiecie, że boczniaki potrafią doskonale udawać śledziki. I mój mąż nieraz mówi, zjadłbym sobie śledzia, na przykład do tej galaretki pysznej, wegetariańskiej a la zimne nóżki. I zrobię dzisiaj boczniaki marynowane w oleju lnianym, a któregoś innego razu zrobię dla męża śledziki z boczniaków po kaszubsku. Ale dzisiaj bardzo proste i smaczne danie w oleju lnianym. Będą nam oczywiście potrzebne do tego boczniaki, będzie potrzebna cebulka i to, co jest potrzebne do zalewy, żeby to się nam zamarynowało, czyli woda, do której za chwileczkę wrzucę właśnie listki laurowe, ziele angielskie i sól oraz ziarenka pieprzu. Już mam tutaj to wszystko uszykowane oraz sporą część to jest sosu sojowego i jeszcze dodatkowo będzie nam potrzebny ocet jabłkowy, gorczyca i sól do tego, żeby osobno zaprawić cebulkę.
Sos sojowy.
I w zasadzie zacznę od przygotowania boczniaków. I jak będę robić boczniaki i cebulę kroić, to Ciebie, kochanie, poproszę, żebyś wytłoczył trochę tego oleju lnianego. Będzie potrzebne około szklanki oleju, więc więcej nie rób. Jeśli chodzi o boczniaki, to boczniaki zwykle właśnie tak dzielimy na takie kąski, tak jak byłyby to śledziki. Nóżki, szkoda wyrzucać nóżek, ale nóżki potrafią być dosyć twarde, dlatego nóżki pokroję na takie mniejsze kawałki. Myślę, że to w ogóle nie będzie przeszkadzało w tym przepisie. Ty zresztą lubisz nóżki boczniakowe, nie przeszkadza ci, że są twardsze, czyli w ten sposób rozdrabniam boczniaki, a cebulę zaraz pokroję w piórka.
No i moi drodzy, używamy nasion tylko już i wyłącznie soczyście.pl.
Nie, soczyście EU.
Aha, soczyście.eu. Są świetne.
I to jest złoty len, tak się nazywa, tak?
Chyba tak. Siła kiełkowania jest tak, z len złoty bio.
I to jest cudowne, że po prostu potrzebuję 2 łyżki oleju, pół szklanki oleju, szklankę oleju i tyle po prostu można wytłoczyć, nie kupując za dużej albo za małej ilości tego oleju.
No, w ogóle już nie kupując oleju.
No właśnie.
Dobrze.
I za chwilkę zacznie się tłoczenie.
I boczniaki mam pokrojone, więc cebulę teraz kroję w takie piórka. Nie będą za długie, za duże dla ciebie.
Nie.
Śledziki nie mogłyby się obejść bez cebuli, ale nieraz widzę, jak znajomi kupują śledzie gotowe i na przykład w tych słoikach to są nieliczne śledzie, a większość jest cebuli. Tak w zasadzie płaci się za cebulę.
No tak. Ale powiedz mi, będziesz cebulę
Parzyć?
blanszować, tak?
Nie.
Parzyć? Nie.
A wolisz taką?
Nie, nie, właśnie nie.
Wolisz? Nie. Cebulę zrobię w następujący sposób, że mam tutaj właśnie ocet jabłkowy, nasz cudowny ocet jabłkowy, więc trzeba będzie spróbować, czy nie trzeba będzie dolać octu, bo nie jest takim mocnym octem. Gorczyca i sól. I właśnie w takiej zalewie potrzymam troszeczkę tę cebulę, dopóki nie przygotuję boczniaków, a boczniaki trzeba będzie obgotować. Czyli wolisz taką żywą cebulkę, tak?
Tak.
Tak, i teraz właśnie w tle, gdy robi się olej, można przygotować resztę składników. Cebulkę odstawiam i teraz przystępuję do zrobienia zalewy. Niech sobie cebulka tutaj czeka. I do wody dodaję sos sojowy, sporo sosu sojowego i wspomniane listki laurowe, sól, ziele angielskie i pieprz w ziarnach i zalewa pogotuje się 5 minut. Po kilku minutach gotowania zalewy dorzucam boczniaki i 5-7 minut do miękkości ugotuję w tym boczniaki. W tym czasie cebulka leży w swojej zalewie.
Która jest pyszna.
Od czasu do czasu ją przemieszałam i już ma, mówisz, śledziowy smak, tak?
Tak.
I kochani, boczniaki są ugotowane w zalewie, takiej ciemnej.
Muszę teraz je odłowić i wymieszać razem z cebulką. Odławiam z tymi wszystkimi przyprawami, w których boczniaki się gotowały. Jak zobaczycie, jest to bardzo, bardzo proste i bardzo pyszne danie, bo boczniaki już gotowane właśnie w tym sosie sojowym są pyszne, tak.
Już są pyszne. Tak.
A cebulka dzięki temu, że jest tutaj też właśnie i ta sól, i gorczyca, i ocet, jest jakby ze śledzi, co ja pamiętam, że śledzi to ja nie jadłam bardzo, bardzo długo. Zresztą nie przepadam. Dla mnie są zasłone, były zasłone. I teraz razem z cebulą mieszam boczniaki. Jeszcze nie dodawałam oleju. O. I teraz przekładam z tymi pysznymi przyprawami do słoika.
Ale to naprawdę już jest dobre.
A zobaczysz, bo to musi poleżeć w lodówce, wiadomo, przynajmniej dzień. Zobaczysz, jakie będzie później pyszne. I teraz, kochani, jeszcze zalewam olejem lnianym. On już troszeczkę się odstał. Zresztą to nic nie szkodzi, że będzie ciut mętny. I teraz niech olej lniany, cudowny, świeży, domowy olej, oblepi wszystkie cząstki naszych pseudośledzików, boczniaków i cebulkę. I widzisz, nawet nie trzeba było tyle. I to jest, kochani, właśnie ta zaleta, że jeżeli byłoby za mało oleju, to zawsze można troszeczkę jeszcze wycisnąć. A jeżeli troszeczkę zostało, to oczywiście to zużyjemy, bo jeszcze zrobię dla Ciebie te drugie śledzie. I do lodówki na 24 godziny.
No i moi drodzy, dzisiaj chlebek żytni.
Żytni.
Żytni, jeszcze ciepły. To piętkę może zrobimy losowanie.
Nie, ty zjedz, jak chcesz, a mi ukroj ten drugi kawałek.
Jest świetnie. I zaraz będziemy degustować śledzie.
No i jemy, ale
Bardzo jestem ciekawy. Pachnie wybitnie, naprawdę.
no nie wiem, znaczy na pewno, ale wydaje mi się, że było troszeczkę tego więcej. Nie wiem, czy ty tam nie chodziłeś podjadać trochę tych śledzików. Zaraz spróbujemy. Cebulki więcej?
No, wystarczy.
Później może. No ciekawe. Ja jestem bardzo ciekawa smaku. O, boczniaki mają tak cudownych, wiele różnych zastosowań. Próbujemy, jak boczniaki udają śledzie. W szoku jestem, naprawdę.
To jest naprawdę genialne.
To jest naprawdę szokujące.
Coś wspaniałego.
Coś szokującego po prostu, że dzięki przyprawom i temu olejowi to tak naprawdę smakuje jak śledzie.
Jak śledź.
Szok. Musicie, kochani, tego spróbować.
To naprawdę jest genialne. Naprawdę. Wiem, że tam ktoś napisał w komentarzu, że a u was wszystko jest genialne. No ale
No ale jest.
co mogę innego powiedzieć na ten smak?
A olej też jest pyszny. I w sumie żałuję, że sobie posmarowałam masłem.
No olej, no. No tak, no można było.
Pomogłam sobie ten olej tym chlebkiem pozbierać. Ale kochani, naprawdę z samej ciekawości spróbujcie, jak to smakuje. To jest nieprawdopodobne.
Ja myślę, że ten słoik szybko zniknie.
Teraz zrobię Ci w cudzysłowie śledziki po kaszubsku.
Ale super, naprawdę super.
Dzielimy się naprawdę z chęcią i z radością przepisem, bo warto spróbować.
Gwarancja 100-procentowa, że wszystkim będzie smakowało.
Szok.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay.
World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To co widzę, to co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.